Rozmawiając z tobą w pierwszych etapach poznawania się, dziewczyna może w historię wpleść jakiegoś kolegę, z którym o czymś rozmawiała, albo z którym coś przeżyła, albo który coś tam jej powiedział i teraz dziewczyna będzie bacznie obserwować twoją reakcję. Bo jeżeli na wzmiankę o koledze, tam nie wiem, na pierwszej randce czy drugiej, ty się zapowietrzysz, będziesz zakłopotany, albo zaczniesz dopytywać, co to za kolega, że nie myślałem, że się spotykasz z kimś jeszcze, to będzie bardzo, bardzo nieatrakcyjny sygnał, że na tak wczesnym etapie znajomości jesteś tak zaangażowany, żeby już być zazdrosnym o jakiegoś hipotetycznego kolegę dziewczyny. Zdradza to też, że nie jesteś zbyt pewny siebie, bo gdybyś był pewny siebie i swojej wartości, to nie widziałbyś zagrożenia w jakimś koledze, który padł z ust dziewczyny. Przecież go nie ma tu obok, przecież nie widzisz, jak się całują, jak się przytulają. On pojawił się w jakiejś historii. Więc pewny siebie facet po prostu puszcza to mimo ucha i w ogóle na to nie reaguje. Czyli gdy taka sytuacja ma miejsce, po prostu olewasz tego kolegę i rozmawiasz o wszystkim, tylko nie o nim. Zachowujesz się tak, jakby nic się nie wydarzyło, bo w gruncie rzeczy nic się nie wydarzyło. Kobieta ma prawo mieć jakichś tam kolegów.